Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest Pokemon Shield. I właśnie tak patrzę na tą moją postać i przydałby się jej Rutino Scorbin. Ale lećmy za tym szalonym... za tą szaloną owcą. I ignorujmy hopa po drodze przez cały czas. O ile będzie dał się ignorować. No nie, dziki Pokemon. Szalona wiewiórka mnie atakuje. Właśnie o tym mówiłem w poprzednim odcinku. Ja już mam 7. level, te Pokemony mają drugi, trzeci i ja je mogę zdjąć na hita. Dlatego nie chcę walczyć w tym momencie. Nie mam Pokeboli. Z chęcią bym go złapał. Dobra. O, tu w tej lokacji moja twarz jest wyraźniejsza. To jest ciekawe. Kolejny Pokemon. Tego ptaszka chcę. Rookidee. On się zmienia potem w Corviknighta, choć z tego co wiem, Corviknight ma tego Gigantamaxa całego. I żeby złapać Pokemona z Gigantamaxem, trzeba jakby znaleźć raid, w którym ten Pokemon Gigantamaxa używa i wtedy go złapać. To przynajmniej tak to zrozumiałem i to było trochę, to jest trochę dziwne. Jeszcze doczytam, jak to dokładnie na tym polega. I wtedy będę szukał tego Corviknighta, a ewentualnie Rookidee, żeby miał Gigantamaxa. A tymczasem spróbujmy znaleźć tą durną owcę. Patrzę, że Sobble tutaj wydaje się teraz dość blady. Co jest dziwne. Ale okej. Nie ma przedmiotu leżącego, nie. No okej. Okay. Mógł zostać zaatakowany przez większego, groźniejszego Pokemona, więc lecisz ze swoją marną drugą owieczką, drugim potencjalnym posiłkiem i z ognistym królikiem, który jeszcze nic nie umie. O Jezu. Ta mgła aż mnie w oczy razi. Huh.
Ten Pokemon przed nami to jest Zamazenta, czyli tytułowy Pokemon z Shield. Jest to ta forma, która nie ma tarczy, ale okej, to jest dziwne, to jest tak troszkę inne niż zazwyczaj. Wiem, że nie mam z nim szansy, nie jest podany jego level, nie jest podane jego imię. Ta walka jest tylko po to, żeby pokazać nam, że są silniejsze Pokemony, że będziemy dostawali po tyłku i że coś dziwnego się dzieje. Huh. To wygląda bardziej jak iluzja w tym momencie. Jestem ciekaw, czy da się uciec z tej walki. Nie. Spróbujmy jeszcze jednego ciosu, który mam, który w zasadzie nie zadaje obrażeń, ale też nie będzie miał efektu. Kłamstwo, ja widzę ten róg Sobla, ale to wszystko, już nic nie widzę. To jest dziwne. Okej, a w co znaleziono?
Okej. Ten jest aż nazbyt podekscytowany, ten jest z przerośniętym ego. Ja nie wiem, co się dzieje i dlaczego oni wszyscy są porypani. No i jeszcze kwestia legendarnego Pokemona latającego sobie luźno po lesie. Gdzieś w pobliżu siedzi ludzki, bo zazwyczaj te Pokemony owszem sobie latały luźno po lesie, ale odcięte od wszystkich innych. To też jest cudowne. 10-letnie dziecko stwierdza, że okej, mamo, wyprowadzam się. Mamo, mam już 13 lat, jestem dorosła, wyprowadzam się. I no spoko, masz tu pieniądze, idź sobie. To znaczy ja rozumiem, że to jest gra skierowana do osób młodszych, ale jednocześnie ciągle mnie to bawi w jakimś stopniu. Dobra, tam mamy Pokecenter. Nie, to jest... To nie jest Pokecenter? Ja się pogubiłem. Oczywiście, że Wooloo zablokowały drogę i trzeba teraz lecieć tędy. Chciałem ich ominąć. Ja bardzo chciałem ich ominąć, bo ja chyba nie mam jeszcze Pokeboli. Zresztą zaraz sprawdzimy, czy ja mam jakieś Pokebola. Pokeball jest. Okej, więc łapmy tego Rookidee. Będę już go miał w teamie przynajmniej. Myślę, że 2 poundy w zupełności wystarczy, żeby go odpowiednio mocno osłabić. No i rzucamy tym Pokebolem. Złap się, złap się, złap się. Jest, udało się. Dobra. Rookidee złapany. Jest to drugi już nasz Pokemon.
No właśnie, nie mam jeszcze Pokédexa, więc mi nie pojawi się ta informacja. Tu widzę wiewiórkę, tu drugiego Rookidee. Ja w sumie jeszcze polatam trochę po tej trawie, postaram się wam pokazać nowe Pokemony, jak na przykład te dziwne coś. Chyba wiem, który to jest Pokemon. To jest taki robak, który potem w taką pseudo-biedronkę ewoluuje. On jest dziwny i nieźle przykosił mojego Sobla tym jednym atakiem. Dobra, jeszcze jeden, rzucam Pokebola i jeżeli się złapie, to dobrze, jeżeli nie, to spiedrylam. No właśnie, i wrócę chyba do domu, żeby się uleczyć. No jak powiedziałem, pobiegam jeszcze trochę, popatrzę, jakie to są Pokemony, może złapię jakieś, może nie. To znaczy postaram się jakieś złapać, zobaczymy. Tylko jakie? Bo w sumie to wszystko jest dla mnie nowe i nieznane, licząc tego, że przejrzałem całą listę. O mój Boże, nie wiem, czy to widzieliście, czy nie, ale to... Ja to muszę zrobić jeszcze raz. Te Pokemony się tam po prostu pojawiają znikąd. To jest przykre. W Zeldzie widać rzeczy z drugiego końca mapy, w Pokemonach pojawiają się przed nosem. O, coś starego, Caterpie. Też fajny. Też spróbuję złapać, choć zerknę, ile ja mam tych Pokeboli. Dobra, złapię tego Pokemona i jeszcze tak polatam po trawie. I wiem, że do dość sporej ilości osób trafia się shiny na tej pierwszej drodze. To stwierdziłem, że w sumie polatam chwilkę. Jeżeli się nie trafi, to nic nie szkodzi. Ale jeżeli jakiś się pojawi, to właśnie chciałbym mieć ten jeden zapasowy Pokeball, żeby móc go w razie czego złapać. Tymczasem właśnie spróbuję dokończyć sprawę z Caterpie. I ruszymy dalej.
Co to za przedmiot? Jestem ciekaw. Potion. No, to słabo tak trochę. Dobra, zobaczmy, co tutaj w trawie piszczy. No, ten robaczek. Więcej szalonych wiewiórek, więcej piszczących robaczków jest Wooloo. Wooloo, którego jeszcze nie mam i w sumie mam ten jeden Pokeball. Aczkolwiek już tą drogę opuszczam, więc będę mógł je zaraz kupić w Pokecenter. Także tego Wooloo sobie złapiemy. Tylko jeszcze do niego trzeba podejść. I mam nadzieję, że on nie zniknął teraz. Jest. Dobra. Chodź tu, chodź tu. Owieczko. Chciałem powiedzieć baranie, ale to jest owieczko. Uuu, owieczka jest tankiem. I mocno bije. Jest w sumie na 6. poziomie, więc się nie dziwię. Nie ciebie, ja chcę ciebie. Chodź tu, moja ptaszyno. I pokaż, na co cię stać. Pack Effective Power Trip. Nie znam tego ciosu. Jestem ciekaw w takim razie, co to jest. Widzę super efektywny. Dobra, okazuje się, że owieczka ma chyba troszkę więcej defensywy, niż bym chciał. Aż dziwne. I zmniejsza mi dodatkowo atak. Ojeja. Dobra, nie, ja sobie owieczkę odpuszczam, bo... Ale owieczka mi nie odpuści, ratunku. <laughs> Dobra, ja stąd spadam. Faktycznie trzeba do owieczki będzie troszkę podćwiczyć resztę Pokemonów. No i dobra, tutaj mamy Ultimate Charizard, okej, co tu mamy? To jest chyba ta stacja kolejowa? Nie, tu jest stacja kolejowa, no to to jest stacja kolejowa, okej. Tam z tyłu jest chyba Pokecenter. I do niego nie mogę wejść, bo mi ten pan blokuje drogę. Panie, ja Pokemony muszę uleczyć, puść mnie pan.
Zabieraj pan głupio owca. Dobra, i tu mieliśmy jeszcze laboratorium. O, cześć. Co się tam dzieje? Kolejny profesor związany z rośliną, przynajmniej po nazwisku. I Korgi, który jest paskudny. Nie wiem, nie podoba mi się on. Choć obstawiam, że wielu innym ludziom się podoba. No ale niestety nie mi. To jest nasza pani profesor? Czy to jest jakaś jej asystentka? Aha. Co mogę powiedzieć o kobiecie? Dobrze gotuje. Czyli to jest asystentka pani profesor, tak jak myślałem. Ale nie, po prostu rozpierdzielił mnie tekst tego Leona. Czy wiesz dużo na temat Pokemonów? No, tak trochę. I tak mi wszystko wyjaśnisz. Czyli Pokédex jest apką na telefon.
Okej. Co, ja już mogę stąd spadać? Tu jest czarna dziura, okej. Mogli dać po prostu ścianę i ta ściana mogła być przezroczysta, w sensie jak się tak przechodzi. Zresztą tutaj nawet nie widać tej podłogi. Dobra, ja się nie znam na projektowaniu gier, ja się może przestanę wypowiadać na temat tego, chociaż każdy to ostatnio robi, wypowiada się na temat tego, na czego się nie zna, także czemu się powstrzymywać w takim wypadku? Czyli tak, pani profesor z tego regionu bada zjawisko, jakim jest Dynamax i Gigantamax. No dobra, spadamy stąd. Idziemy do Pokecenter. Albo i nie. Daj mi, chłopie, Pokebole. Ja już tych potionów mam od cholery. Dobra, właśnie. Jestem jeszcze ciekaw, jak wygląda Pokédex. Skoro już go mamy, chciałbym go zobaczyć. Okej. Czyli tutaj wygląda tak standardowo, ale tutaj ma fajną opcję. Wskazuje nam Pokemony, którego jeszcze nie złapałem. Na roucie pierwszym jest to Wooloo. Wooloo. I spróbuję go zaraz złapać, tylko chcę najpierw kupić Pokebole. Czemu ty się do mnie odzywasz, chłopie? Odsuń się ode mnie. Odczep się z tymi potionami. Ja chcę Pokebole, nie potiony. Dobra, ale przynajmniej jest opcja, żeby kazać im się odpierwiastkować. Uleczmy nasze stworki. Pyk, pyk, tym, tym, tym. I od razu się pozbędę części załogantów, których nie chcę mieć w drużynie póki co. Wiem, że kiedyś trzeba będzie je wytrenować, ale to nie dzisiaj. Ty zostajesz. Czy ja mogę jakoś tak szybko... Nie.
Chociaż mogę zrobić multi-select, tak? Tak. No właśnie. Dobra, na razie tych trzech się pozbędę, zostanę z Sobblem i Rukim. I jeszcze raz idziemy po Wooloo. Nie, nie idziemy po Wooloo, bo nie kupimy Pokeboli. Jaszczur, obudź się. Dobra. Aha. Czekaj, bo ty masz... Nie wiem, Bajsel. Nie masz Pokeboli. Ty masz Pokebola? Nie. Oni nie mają Pokeboli. <laughs> Dobra, myślę, że tym smutnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. I jak tylko zdobędę Pokebole, to się odezwę. Ewentualnie spotkam się z tym kolesiem i... No tak czy siak zobaczymy wszystko już w następnym odcinku, bo ten brak Pokeboli jednak jest dobijający. Dzięki wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już niedługo. Na razie.